Piotrek, za wami wiele, wiele zgrupowań, wiele skoków treningowych. Jak zapatrujesz się na to lato? Czy jako zawodnik już taki bardzo doświadczony, można powiedzieć, że bardziej nastawiasz się na zimę i lato traktujesz bardziej treningowo, czy cały czas ta, te emocje tobie towarzyszą latem nawet podczas tych konkursów?
To zależy jak pójdzie. <laughs> Jak nie pójdzie dobrze, no to <laughs> się będę nastawiał na zimę.
A myślisz, że jak, jak się...
<laughs> Nie, no śmieję się akurat. Nie, no myślę, że e, wiadomo, no do każdych konkursów, czy to są letnie, czy zimowe, e, podchodzimy z pełnym zaangażowaniem i, i tak naprawdę e, staramy się oddawać skoki takie, jakie, na jakie nas stać, jakie umiemy i, i tutaj również, no także, także nie ma jakiegoś takiego odpuszczania, no w tych zawodach, w których będziemy startować, będziemy e, no, walczyć najlepiej jak potrafimy.
Powiedz, czy trener Horngacher zaskoczył was może jakimiś zmianami, bo w sumie już rok współpracy, ale pewnie jakieś nowinki tam się pojawiają w treningach.
E, tajemnica.
<laughs> Jeżeli chodzi o sprzęt, na pewno, a jeżeli chodzi o sam proces treningu, czy jakieś tam zmiany?
Też tajemnica.
Też tajemnica.
Tak.
A powiedz, jak nastawiasz się tutaj na rywalizację w sumie na domowej skoczni? Znasz pewnie jak, jak, jak własną kieszeń, a yy, czy tutaj właśnie myślisz może stać się na podium, jak w zeszłych latach?
E, nie wiem. <laughs> Zobaczy, pożyjemy, zobaczymy. Na pewno, e, na pewno będę walczył o to, żeby było jak najlepiej, a, a jak będzie, no to, to już, to już się uwidzi.
Mhm. A powiedz, czy udało ci się ochłonąć po, po tym sukcesie zeszłorocznym na Mistrzostwach Świata? Bardzo emocjonalnie przeżywałeś na pewno i konkurs drużynowy, indywidualny. Powiedz, czy, czy wracasz wspomnieniami do tych, do tych konkursów?
Nie.
W ogóle?
E, w ogóle. E, tak szczerze, no to, to było to już, e, można powiedzieć, jest historia, a teraz, teraz skupiam się na tym najlepiej, co się dzieje w danym momencie, wiadomo, trochę, trochę w przyszłość, ale, ale raczej, raczej to, co jest e, za nami, no to już e, tego nie zmienimy i nie ma co tak naprawdę tego rozpamiętywać i myśleć, tylko trzeba patrzeć e, dalej.
Mhm, mhm. Powiedz, jeżeli chodzi o nowych zawodników w kadrze, bo dołączył do was Krzysiek Miętus, Kuba Wolny. Jak nowi w sumie, ale i też star, starzy zawodnicy, którzy już byli w kadrach, odnajdują się i trenują z wami.
A dobrze, no, znaczy to jest tak, ten, no to nie są nowi zawodnicy, bo to e, ten cały czas e, tak naprawdę oni już od e, x lat są w kadrze tak samo i, i w sumie no myślę, że okej, no to nie ma jakiejś takiej, takiej różnicy, czy, czy, czy ktoś e, Przychodzi z B do A, czy, czy z A do B, jesteśmy jedną, jedną drużyną i zawsze, e, zawsze byliśmy, także, także to jest, to jest w sumie, e, można powiedzieć, takie najważniejsze.
Mhm. Powiedz, co myślisz o tych zmianach, które F I S wprowadził, jeżeli chodzi o obowiązkowe kwalifikacje? Yy, Czy to jest dobry pomysł? Bo niektórzy tam niezbyt przychylnie się do tego odnoszą.
W zmianach? W jakich zmianach?
A, nie wiesz, Piotrek? Ale jeżeli chodzi o obowiązkowe kwalifikacje dla tej czołowej dziesiątki.
A no coś, coś było.
Tak, tak.
No tak większość czasu się kwalifikować musiałem, także do mnie to żadna różnica.
Aha, mówisz, że, że nie będzie ci to przeszkadzać.
Nie.
Mhm. A jeżeli chodzi o plany na, na sezon letni, yy, jakie, jakie konkursy was czekają? Bo pewnie nie będziecie startować we wszystkich,
Eee,
jeżeli chodzi o Grand Prix.
znaczy to już trzeba trenera pytać, bo ja nie wiem.
Mhm. A ty byś chciał startować w większości, czy, czy jednak taki odpoczynek od tych dalekich wyjazdów by się przydał?
Znaczy, nie wiem, no to tak, tak powiedziałem, ode mnie to nie zależy, ale e, na pewno na pewno męczące są wyjazdy dłuższe, bo e, jednak my cały, cały rok jeździmy, podróżujemy i jak trzeba do takiej Japonii jechać dwa dni, żeby trzy dni tam być na miejscu, to, to tak trochę się tak nie chce na taki, na taki wyjazd jechać, choć z drugiej strony z drugiej strony fajnie tam też pojechać, jakby to było bliżej. <laughs>
Yy, Piotrek, w takim razie życzymy powodzenia yy, i mam nadzieję, że uda się jednak porozmawiać jeszcze na podium, jak, jak wygrasz.
No to dzięki, też mam taką nadzieję.
Dzięki.